Halo, halo kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na czytaniu dla Wodnika na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że tutaj same super energie do Was przyjdą i jakieś tutaj fajne podpowiedzi, odpowiedzi dostaniecie ode mnie i od kart, tak? Także zobaczmy. Tak jak zawsze zrobimy trzy czytania. Jedno czytanie będzie ogólne i później na uczucia, na uczucia dla związków stałych i mm, dla singli. Jeżeli nie wyjdzie nic w tym głównym rozkładzie na pracę i finanse, no to wtedy dołożę jeszcze jedno czytanie. Tak miało przed chwilą tutaj koziorożec, że właśnie nic nie było w głównym rozkładzie na temat pracy, więc dołożyliśmy jeszcze jedno czytanie. Także zobaczymy, jak tutaj, kochani, u Was będzie. Przeważnie w tym głównym czytaniu udaje się dużo na pracę znaleźć. Czasami całe jest o pracy, no a nieraz nie. I zobaczymy, jak to będzie u Was. Ok, Wodnik na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Już, kochani, wrzesień. Boże, po tych czytaniach to tak człowiek widzi, jak ten czas szybko ucieka. Ok, energia ogólna tego miesiąca. Słoneczko, pięknie, kochani, ja mogę już kończyć czytanie. Co z przyszłości? Królowa kielichów, pięknie. Co Wam się uda w tym miesiącu? Mag, wow. Co się może nie udać, albo co będzie przeszkadzać? Tutaj czwórka monet. Ok. Wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Co tutaj jest dla Was? Wyzwanie. Paź. Mm, ok, paź to jest y, monet. Wy w tym miesiącu. O, no tak, ja już wszystko wiem, kochani. Jest dwójka y, tutaj monet. Co do Was idzie z otoczenia? Osiem monet. Czyli tutaj na pracy nam się dużo pokazuje. Rada albo ostrzeżenie. Dziesiątka monet i rezultat. Karta świata. Świetny rozkład, kochani. Wy troszeczkę zagubieni w tym wszystkim, ale piękny rozkład. Pod spodem szóstka. No jasne, że tak. Szóstka mieczy. Kochani, słoneczko, czyli mój tatuś kiedyś tak pięknie zawsze do mnie mówił, kochanie, jeszcze słoneczko się do nas uśmiechnie. No i tutaj dla naszych wodników to słoneczko się uśmiecha w tym miesiącu. Kochani, Słońce w kartach, w tarotach, w tarocie jest to bardzo fajna i bardzo pozytywna karta. Jedna, może tutaj jest, nie wiem, z dwie, trzy takie naprawdę super karty. W wielkich arkanach to już w ogóle słoneczko króluje i gwiazda jeszcze jest taką kartą fajną spełnienia marzeń.
Wszystkiego, czego się tkniecie, może, może zamienić się w złoto, kochani, tylko Wy musicie się zdecydować na to. Musicie zrobić jakiś krok, jakiś ruch. Musicie przede wszystkim wyjść ze swojej strefy komfortu. Troszeczkę tak się poleciałam po, po całości czytaniu, ale, czytania, ale no tak tutaj to te, te słoneczko będzie pokazywać. Jest tutaj duży potencjał na, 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 na realizację swoich planów, na realizację jakichś marzeń, czy, czy czegoś, co, co tam sobie myślicie w głowie. Z przeszłości jest tutaj królowa kielichów. Może to być, może to wy czujecie się jak ta królowa kielichów, czyli yy, może to wy jesteście takimi serdecznymi osobami, yy, jesteście takimi osobami, które właśnie z ręką yy, serca mają na dłoni, tak? Lubią pomagać, yy, lubią przebywać w towarzystwie innych ludzi, yy, czerpią radość z tego, że mogą komuś pomóc. To jest właśnie taka yy, królowa yy, kielichów. Może być tak, to jest też mama, tak? Czyli czy to wy jesteście tutaj mamami, czy to yy, może chodzić o waszą mamę, to również ona mogła mieć wpływ na to, że wy tutaj macie to słoneczko teraz w waszej, w waszym życiu. Czytam tutaj karty i, i dla mężczyzn, i dla kobiet, kochani, więc tutaj musicie sobie dopasować, którą, czy to chodzi o waszych rodziców, o mamę właśnie, czy, czy tutaj o was. Co wam się uda, kochani? No uda wam się coś stworzyć, właśnie to, co mówię, stworzyć, wykreować coś, coś, co będzie stworzone własnymi rękoma, to coś, do czego wy sami doszliście. Możecie to być właśnie wy, to wy sami do tego doszliście, do momentu, który, w którym jesteście, to wy sami zapracowaliście sobie na to. To nie jest, że coś tutaj ktoś y, zadziałał z losu, coś spadło y, z nieba, tylko to wy swoją pracą, swoim y, poświęceniem, swoją energią doszliście do tego etapu, że w tym miesiącu będzie eksplodować właśnie jakaś, czy to pozytywna sytuacja, czy, czy jakieś finansowe korzyści, czy awanse, czy, bo to słońce jest związane właśnie z wszystkim takim fajnym, co pozytywny oddźwięk ma w waszym, w naszym życiu. Co Wam będzie przeszkadzać? Kochani, wyjście ze strefy komfortu. To jest czwórka monet, to jest zasiedzenie się, kurczowe trzymanie się tego, co już macie i <laughs> będziecie się bali wyciągnąć nos tak za drzwi, nawet bym powiedziała. Więc tutaj, bo to może być tak, że to się pojawi w waszym życiu coś nowego. Czyli mieliście pomysł i teraz trzeba go zrealizować. Pomysł, który mieliście w głowie.
Ale teraz trzeba zacząć go realizować, trzeba wyjść do ludzi z tym pomysłem. I tutaj Wy się pokazujecie, że będzie to dla Was ciężko, to będzie Wam przeszkadzać. Jesteście w karcie, wyzwaniem dla Was właśnie jest ten paź monet, który mówi o tym, że to jest nauka czegoś nowego, czyli to Ty będziesz tym paziem w czymś, co raczkujesz. Może to miałeś yy, na sto procent, yy, wiesz, jak to zrobić w głowie, ale jak teraz przychodzi do czynów, to Ty raczkujesz i gdzieś tutaj musisz jeszcze dużo rzeczy się dowiedzieć, yy, nauczyć. Yy, I tutaj yy, to będzie dla Ciebie takim wyzwaniem. No w tym wszystkim Ty, oczywiście, tak jak mówiłam, jest tutaj dwójka, dwójka monet, nie bardzo zdecydowany, czy on, czy tak, czy tak, a może tak, a może nie, może to jest ten czas, a może nie, może spróbuję później, jeszcze nie teraz i takie o, tak Was widzę, że sami nie będziecie wiedzieli, co tutaj robić. Kochani, jeżeli to jest przedsięwzię- jakieś przedsięwzięcie, jak to jest jakiś biznes, jeżeli to jest yy, na przykład, yy, bardzo mi się nasuwa, tu ktoś napisał książkę. Kochani, książka jest gotowa, ale on się boi ją yy, komuś pokazać. Boi się pokazać tego, co napisał, bo boi się yy, yy, opinii, tak? Yy, odzewu, jaki do tego, yy, czy, czy to się spodoba ludziom, czy się nie spodoba. I to jest właśnie taki przykład. Mówię, dopasujcie sobie, kochani, do waszej sytuacji. Hmm, czy macie coś takiego w życiu? Przychodzi was, do was, do was idzie tutaj, zawsze lubię tą kartę, bo to jest coś, co do nas przychodzi z, z otoczenia, czyli ogrom propozycji, ogrom pracy, pomoc też. Ym, może być tak, że to, otrzymacie pomoc od kogoś, żeby dopracować. Tak się uczepiłam tej książki, ale jeżeli pokażecie ją komuś, ktoś przeczyta, to że on może zredaguje, może pomoże doszlifować niektóre szczegóły. Pomoc z zewnątrz to jest, kochani, osoba, która, osoba, czy nie wiem, może nawet cały jakiś tam, nie wiem, agencja, czy cokolwiek pomoże Wam coś tutaj dopracować, ten Wasz pomysł. I w tym wszystkim, kochani, macie dziesięć, dziesięć monet, jako, dobrze mówię, dziesięć monet jako karta rada. No idź po to, kochani, po to, po to tutaj złoto się będzie sypać. To jest kura znosząca złote jajka, to co macie i Wy musicie w tym kierunku podążać, nie bać się tego, wyjść z tej strefy komfortu i, i ruszać do przodu. No i kochani, macie karta świata, no jako rezultat, no po prostu świat stoi dla Was otworem, co to będę dużo gadać. Yy, tak pokazują te karty. Piękne czytanie, yy, kochani, naprawdę. Yy, mówię dla tych osób, które yy, mają coś takiego.
W przełożeniu jeszcze macie tutaj kartę szóstki mieczy, czyli również to jest wyjście, zostawienie tego, co już było i wypłynięcie na nowe drogi, na nieznane drogi, dlatego wy tutaj będziecie tym, tym paziem jesteście, ale no naprawdę tutaj, jeżeli ma ktoś z Was takie przedsięwzięcie jakieś, czy nowy biznes chce otworzyć, no to kochani, no do przodu, ma tutaj szansę na, na powodzenie tutaj, to ta cała, ta cała tutaj wasza, ten wasz pomysł, czy, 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 czy to, co tutaj chcecie stworzyć. Ok, lecimy dalej. Tutaj na uczucia. Jeżeli miałabym tutaj dodać coś na uczucia w tym głównym rozkładzie, to kochani, to jedynie tyle, że może tutaj ktoś pojawić się nowy w waszym życiu. Coś takiego może, ale tutaj na uczucia to raczej mówię, nic tutaj takiego można by było wyciągnąć na siłę, ale po co, jak mamy tutaj już karty, co do Was tutaj na wrzesień idzie dla wodnika. Muszę tutaj uważać na te karty, bo się sklejają i za dużo kart się wyciąga. Ok, wodnik na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy na związki. Mm. I karta rada. Hmm. Ale macie tutaj, kochani, mm, karty. Ok, jest król, król buław, jest tutaj pięć, pięć kielichów, no i jest księżyc, kochani. Co tu mogę Wam powiedzieć? Myślę, że będzie bardziej dotyczyło związków niż małżeństw. I myślę, że tutaj będzie chodziło o to, że w Waszym związku może się pojawić jakieś... Wiecie co, nawet będzie to dotyczyło osób, które są w bardzo krótkiej relacji z kimś. To nie będzie, to nie będzie tutaj ani trójkątów, to nie będzie ani to nie dotyczyło małżeństw. Będzie to dotyczyć tutaj jednej grupy osób, takie, które są w krótkim związku. Nie wiem, ile, miesiąc, dwa, rok, nie wiem, coś takiego. Jest w Waszym życiu ta osoba, która, mówię, czytam dla mężczyzn, dla kobiet, więc ogólnie wezmę tego rycerza. To jest taka osoba, która ona wparuje i wyparuje do Waszego życia. Ona narobi zamieszania, rozkocha w sobie jak wariat i I po prostu, no co potem zostaje, kochani? No, yy, smutek zostaje po tym, bo on tak jak szybko się pojawi w waszym życiu, tak z tego waszego życia szybko yy, wychodzi. I to jest takie, że wy będziecie czuli ten smutek, dlatego że yy, to był świetny czas z tą osobą spędzony, tylko to nie jest materiał na męża. To jest materiał właśnie na fajny romans, na fajną przygodę, na fajnie spędzony czas. Potrafi po prostu tak ta osoba zawrócić w głowie, że naprawdę gdzieś tutaj Wam będzie smutno, że to się już skończyło. Wyjdzie jakaś prawda na jaw, czegoś się dowiecie i stwierdzicie sami, że, że to nie jest odpowiedni partner, partnerka dla Was. Tutaj coś, coś się wyjaśni, coś tutaj światło ujrzy dzienne, bo tutaj się czegoś dowiecie na temat tej osoby i stwierdzicie sami, i wy, to będzie Wasza decyzja, że jednak no chyba zakończycie tutaj jakiś związek. Dlatego mówię, że decyzja wasza, bo tutaj macie szóstkę mieczy, mówiące o tym właśnie, że zostawiacie coś i odpływacie w innym kierunku. Wasze priorytety na życie jakby są zupełnie inne i, i tutaj ty wybierasz swoją drogę, swoją ścieżkę, wypływasz na spokojne wody. Po tym tutaj szaleńczym tempie, szaleńczej osobie, no tutaj, kochani, tyle powiem. Dobra, to lecimy singli. Powiem Wam, kochani, że dziwne, przedziwne czytania w tym y, mam y, na wrzesień. Y, po prostu, y, tak jak kiedyś z jednego czytania mogłam tutaj z, z co najmniej trzy różne historie, kochani, dać. Tak teraz jest tak jeden przejrzysty, czytelny przekaz, że y, no nie ma co tutaj tworzyć, kochani. I to właśnie w dużo, dużo znakach tak jest, że po prostu jakby dla, nie wiem, dla małego grona ludzi po prostu jest ten przekaz. Okej. Dla wodnika, dla singli. Może tutaj energetycznie kogoś wychwytuję. Zobaczymy. Single, wrzesień, co tutaj macie? Już mogę nie czytać dalej. No ale dajmy szansę. Reszcie kart. Ok. Dobra. Dobra. Kochani, jest ok. Może nie spotkacie w tym miesiącu swojej wymarzonej osóbki do wspólnego życia. Pokazaliście się tutaj jako osoby, które właśnie brakuje tego, tej drugiej osoby do szczęścia, czują potrzebę przebywania z kimś innym, spędzenia czasu z kimś, potrzebę miłości i fajnych uczuć. Bo tutaj jest królowa Pentakli, czyli osoba, która pewnie znowu do pewnego grona ludzi, tylko mówię tutaj, osoba, która ona swoje w życiu tutaj przeszła, ona swoje w życiu przeżyła, ona doskonale wie, czego chce, czego oczekuje i, i jak to wszystko ma wyglądać. Królowa Pentakli, mówimy często, że to jest mała cesarzowa, czyli taka kobieta a, a, konkretna, tak? Jeżeli, słuchajcie, jeżeli mówimy, jeżeli słuchają mnie mężczyźni, oczywiście, albo może to, to może, to możecie też być wy, tyle że wtedy tak traktujemy tę kartę, jakby tutaj był ten król wtedy, tak, ten, tych monet, bo król i królowa monety to są bardzo podobne energie i ponieważ my tu czytamy ogólnie, gdyby to było czytanie prywatne, czytałabym to zupełnie inaczej, ale że tu jest ogólne, więc to może też dotyczyć Was, nie Wy jako kobieta, jako królowa, tylko tą energię takiego, takiej osoby, czyli konkretnej, konkretnego mężczyzny, wiedzącego, czego chce. To jest osoba, która zgromadziła już pieniądze na swoim koncie, ona jest spełniona finansowo, tylko uczuciowo gdzieś tutaj uciekło. Kochani, i teraz tak, macie coś, do, coś musicie przerobić, musicie coś przemyśleć, musicie coś... Yy, yy, musicie coś yy, przerobić w waszej głowie, yy, żeby otworzyć się na coś nowego. Może być tak, że po prostu trzeba gdzieś tam w głowie zakończyć energetycznie te wasze związki poprzednie, yy, gdzieś po prostu przerwać tą nić yy, i wtedy będzie możliwość otwarcia się na nowe, nowe związki, ponieważ macie tutaj kartę Asa Pentakli, czyli kartę czegoś nowego, czyli jako rada, otwórzcie się na to nowe. Tutaj czeka na Was dom piękny z ogrodem, nawet jakieś zwierzątka macie, czyli to coś nowego ma początek. To jest, często ta karta jest też to jest pokazywana jako, że ziarenko w ziemi zostało zasadzone i czekamy, aż ono wyrośnie. I to tak samo to wasza wiara jest jakby, uwierzcie w to, że wy jeszcze możecie dostać tą szansę od losu i poznać kogoś fajnego, atrakcyjnego i, i, i takiego, jakiego sobie wymarzyliście, jak, jakiego, jaką panią sobie wymarzyliście również. Więc kochani, gdzieś tutaj musicie znaleźć w sobie te pokłady wiary w to, że można wszystko, wiek nie ma znaczenia, gdzieś tam w jakimś, gdzieś tam w świecie jest ta osóbka, która również czeka na tą drugą osobę, którą możecie być wy. Także kochani, działajcie, działajcie, działajcie i, i tutaj nie bójcie się, nie bójcie się otworzyć na nowe, na nowe, nowe osoby, na, na nowe jakieś tutaj propozycje. Ok, kochani, dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje, za to, że tutaj ze mną jesteście. Mam nadzieję, że czytanie się podobało. Zapraszam również do, jeżeli ktoś tutaj jest na kanale, a są takie osoby, to tutaj widzę komentarze są cały czas, także dziękuję Wam, kochani, serdecznie, ale jeżeli ktoś tutaj jest nowy, to mamy tutaj taką zabawę, że zostawiacie komentarz, a ja losuję zaś na koniec miesiąca jedną osobę i wygrywa ona godzinę czytanie tutaj razem ze mną. Także zachęcam do komento- komentowania tych filmików. No i kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do kolejnego czytania w kolejnym miesiącu. Buziaczki, pa pa!